Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Słuchajcie, jest tak, jak się pokonuje mistrza, nie śmiej się, Maćku, ja wszystko widzę, jak się pokonuje mistrza, to się zyskuje jego tytuł, tak?
Ale a kto był mistrzem?
Jesteś od tej chwili, Michał, bossem freak fightów.
No ale to nie pokonałem mistrza, bo ten, z którym niby wygrałem, to nie był mistrzem.
Nie, on był bossem.
Królem będzie wtedy, jak przejdzie bossa.
A kto jest tym bossem?
Ja jestem bossem freak fightów.
No, no to teraz przeszedłem bossa, przeszedłem grę.
Przeszedłeś bossa, przeszedłeś grę i co teraz?
No nie wiem, muszę chyba zmienić grę i zacząć od nowa.
<laughs> e, Michał, e, gratulacje zwycięstwa.
No.
<laughs> Sam się, sam się z tego śmiejesz. E, taka kuriozalna, co sytuacja?
Znaczy ta walka zakończyła się w najgorszy możliwy dla mnie sposób.
No.
Bo dla mnie to jest tak, jakbym, nie wiem, wolałbym chyba przegrać po ciężkiej walce niż, w, niż żeby była taka decyzja. No ja się źle czuję z czymś takim, nie?
Mhm. E, od początku silny? Jak e, silny bardzo był Denis Labryga w tym pojedynku, czy nie? Bo widać było pod koniec, no już się nawet odwrócił.
No ale to nie było dziwne, że mnie e, obkręcił na, na tej ścianie, no bo to, to ja miałem świadomość, że w początkowej e, fazie walki to on będzie ode mnie na pewno silniejszy. No.
Mhm.
Ja robiłem u nas z chłopakami z klubu, to, to, to wiem, że oni też mnie po prostu obracali i, i tu chodziło o to, że w, czym dalej w las, tym więcej drzew i czym dalej w walce, tym on miałby mniej siły.
Mhm.
Bo ciężko by było mu dotlenić takie, takie gabaryty, jakie on ma.
Mhm. A jak kopał, to kopał mocno, czułeś?
Znaczy on mnie raz kopnął.
No właśnie, to czułeś czy nie? Bo to się wydawało, wiesz, mocno.
Znaczy to nie. No. Znaczy wydawało się mocno. No na pewno mocniej kopie niż goście z wagi półciężkiej. No to, to wiesz, no. Ja wszystkiego miałem świadomość, wiedziałem, że to jest walka dużego ryzyka, że ja jestem zawodnikiem na półciężką mały, a nie mówiąc o ciężkim, on jest na ciężką duży, no.
Mhm. No <laughs> bardzo duży, no.
Tylko że ja, mi się wydaje, że w klinczu nie był taki silny.
Tak?
Tak, no ale jak mi zapalił kolano, to już, to już, to już, <laughs> to już, to już, no, no, <laughs> już nie mogę powiedzieć, że nie był silny.
No nie, no.
Albo jestem taki rozbity, albo on tak mocno bije, no.
No. E, to było tak jak w takim, takim tajskim klinczu, takie szerokie kolano, nie? Takie, wiesz, takie okrężne.
No bo ono było od boku takie, no, no wiesz, on mi nie uderzył w szczękę, tylko gdzieś, to był taki farfocet gdzieś na bok, nie?
No, od boku. No, farfocel, a potem nagle pff, pryk i na glebie. I po, po, to był knockout, to był knockdown. E, jak to wyglądało?
Nie no, nokaut to nie był, bo ja chyba chciałem wstawać, a to po prostu mnie ścięło z nóg, nie?
Mhm.
No byłem bardzo skołowany, taki wiesz, no.
No tak jakby mnie na chwilę, tak wiesz, na, na sekundę, pam i, i do, do, później już normalnie chyba wiedziałem, co się dzieje, mniej więcej.
Mhm.
Znaczy nie wiedziałem, co się stało na zasadzie takiej, e, wiesz, dlaczego e, jestem nagle na dole, nie? No przecież miałem być na górze. <laughs> Cały czas miałem pewien, że jestem na górze.
Tak, góra, góra.
Tak.
E, słuchaj, największy zarzut wśród kibiców, ty pewnie czytałeś komentarze, nie?
Znaczy słabo czytam komentarze. No, dużo wiadomości dostałem. Największy zarzut wśród kibiców jest jaki?
No, ja widziałem taki, mógł wstać, udawał, y, aktorzył.
Ale co udawałem?
Pytam się to, co piszą ludzie, no że
No ale nie, no jakiś argument na to, żeby ktoś...
pewnie, że wykorzystałeś sytuację, żeby przytrzymać, żeby była dyskwalifikacja.
No ale to, co, co przyaktorzyłem? To, że on mnie uderzył tym kolanem, nie uderzył mnie, no przecież chyba ludzie widzieli, że, że mnie trafił kolanem.
Mhm. Nawet sam sobie jeszcze rozciął głowę.
Trafił, no trafił kolanem tak, że rozciął i swój łuk brwiowy. No to nie, mówienie o tym, że ja przyaktorzyłem, no to, to, to trzeba być idiotą. Następna sprawa, e, uważam, że e, decyzja o tym, żebym nie walczył dalej, była dobra. No wiem, że może się nie spodoba to wielu fanom, ale, ale w momencie, kiedy już raz byłem podłączony, no to drugi raz to on by mnie klepnął i, i by mnie znowu ścięło.
No.
No bo już mózg by szybciej się wyłączył.
Y, Michał, uważasz, że ta ściana, teraz tak z perspektywy czasu, to, bo według mnie to był duży błąd, że to było uważane jako parter.
Ja uważam, nie. Ja uważam, że dużym błędem jest to, że ludzie, którzy przychodzą na odprawy, nie słuchają tego, co sędziowie mają do powiedzenia.
Mhm.
Jarosz o tym mówił tyle razy, że yy, no, że już, no nie wiem, no małpie byś wytłumaczył, albo jakbyś przy, przy, przyprowadził tam krowę, to byś jej wytłumaczył, że to jest parter, nie?
Mhm. Tylko, bo tam się pojawiało takie coś, bo ona, ta ściana była pod bardzo dużym kątem.
Tak.
I kiedy na niej leżałeś, to na pewno miałeś takie wrażenie, tak jakbyś stał. I niektórzy, wiesz, em, intuicyjnie wyprowadzali te kolana, no bo każdy tak intuicyjnie myślał, że to jest stójka. Ty masz duże doświadczenie w klatce, na pewno też masz bardziej trzeźwy umysł w klatce. Być może ktoś, kto ma mniej tych walk, wiesz, bardziej się podpala. O to mi też chodzi. Jak uważasz?
No uważam, że nie, nie możesz się podpalać, bo następnym razem jak ktoś kogoś przewróci i kopnie go w zęby soccer kickiem, to powie, że też się podpaliłem.
No tak, wiesz, ale inaczej parter odczuwasz, jak leżysz na glebie, a jak jesteś pod takim kątem, nie?
Ale masz y, wytyczne i zasady.
Mhm.
No ja nie, nie wiesz, nie no, wiesz, słuchaj, ale no przepraszam cię, Hubert, bardzo.
Ja to rozumiem, tylko czy według ciebie ta zasada nie jest trochę bez sensu?
Ja walczyłem całe życie w M M A, później walczyłem w boksie.
I miałem po jednej walce, miałem w K jeden i tak dalej. I, i jakoś potrafię mniej więcej przestrzegać tych zasad, mniej więcej. Nie mówię, że idealnie ich przestrzegam, ale co praktycznie walkę miałem zmieniane zasady i, i potrafię się do tego dostosować.
No dobra, ale jakbyś miał robić, załóżmy, byś był organizatorem, byś robił drugą galę, to byś uznał ścianę jako parter, czy byś raczej, że to jest tak jakbyś był w walce przy siatce?
Nie wiem, nie jestem organizatorem i nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
<laughs> Wiedziałem.
No bo skoro to ktoś dawał takie zasady, to jakieś logiczne wytłumaczenie ma na to.
No. Okej.
No wiesz, ja musiałbym się nad tym dłużej zastanowić. Od tak powiedzieć, że nie, był to błąd, to, to jest dla mnie też chore. Ja uważam, że wszystko było dobrze.
Mm.
Tylko yy, ci zawodnicy, którzy co niektórzy walczyli, to, to no, zawodnicy, no frikowie to nie są ludzie, którzy potrafią cokolwiek wpoić sobie do głów. No, no, no nie, no to wiesz, wszystko jest dzięki nim, ego i, i, i tego typu rzeczy. No przecież jasno mieli powiedziane.
Mhm.
Wiesz, mało miejsca było i tak dalej.
Mhm.
To właśnie o to chodziło, żeby była cały czas płynna akcja. No ale to no, no jest jak jest, no przecież ja też, wiesz, no nie jestem alfą i omegą i nagle nie stwierdzę, że wszystko, że ja mówię dobrze, a wszystko dookoła jest złe, no. Skoro oni uważają, że jest tak jak jest, no to jest tak jak jest. Ja się nie będę z nikim kłócił, bo mi by, mi brakuje już lat, nie? Ja już odpuściłem dawno. Wygrałem z Denisem, był protest, zmienili na remis. Nawet słówkiem się nie odezwałem. Wygrałem z Kubiszynem, spadła na mnie fala hejtu za to, że walczyłem i chciałem wygrać i, i wszyscy sędziowie byli przychylni.
Mhm. Po Pasterna... Znaczy po Kubiszynie miałeś hejt. Co ty gadasz?
No jak to nie?
To ja nie widziałem.
No cały czas, to są jakieś, to jest jakieś fatum.
Tak? Wygrałeś i co? I jeszcze źle?
No, no cały czas jest źle.
No to przegrać musiałeś.
No teraz dostałem kopa na łeb z kolana i
To trzeba było głowę trzymać wyżej pewnie, co?
trzymałbym głowę wyżej, jakbym <laughs> wiedział, że on będzie robił tak.
Nie, ale sorry, ale bo widziałem, byłem taki jeden komentarz, ale to, to już jest takie, wiesz, ten kuriozum. Ktoś tam napisał, że no to mógł Pasternak <laughs> głowę trzymać wyżej.
Ale ma, miał rację, bo normalnie w normalnej walce bym trzymał wyżej.
No.
A tu specjalnie schodziłem niżej, bo wiedziałem, że mnie nie może kopnąć w głowę.
Ale tak, ale chodzi mi, że tam była taka, taki sens tej wiadomości, że to jeszcze twoja wina, rozumiesz? No.
A, no na to bym nie wpadł.
<laughs> No właśnie.
To może, ta, może i tak jest, no może i moja wina.
No. E, chciałbyś e, drugie walki z Denisem Labrygą, tylko w takiej normalnej, załóżmy, klatce?
Chciałbym, bo ja uważam, że znaczy niedokończona.
Niedokończona sprawa.
No teraz to, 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 to dla mnie to jest tak... E, e, mam inną już motywację do tego, żeby wygrać ten pojedynek. Wcześniej to było tylko, żebym wy- wygrać, a teraz jestem zdenerwowany, nie?
O!
No jestem wkurwiony.
Odpalony.
Nie, no jestem wkurwiony.
Aha. Znaczy, no na pewno, no bo no, też jesteś zawodnikiem no, z krwi i kości, nie?
No.
Więc chciałbyś, żeby ta walka zakończyła się no normalnie.
No ja też go uderzałem kolanami. Mogłem go napadać w jaja.
No.
No i jak on by się schylił, to kopnąć go w głowę i powiedzieć później, że no słuchajcie, no ulica.
Ulica. Ulica, underground.
No ulica.
No.
Uli- underground, ulica.
E, jeszcze tylko jedna sytuacja.
Największy pechowiec gali Marcin Wrzosek.
Tak.
Jak możesz skomentować tę sytuację, że Piotrek Tyburski wbiegł do tej areny, rzucił Marcinem, no i się wydarzyło, co wydarzyło?
Najłatwiej by było powiedzieć, że Piotrek Tyburski nie powinien go w ogóle dotykać, ale wiesz, ja już podchodzę do tego tematu inaczej.
Hmm.
To są freak fighty i oni są nauczeni. No to, o czym mówiłem, że na konferencji ja mówię tak, a oni są już nauczeni tego, wiesz, takiego przepychania się, yy, wiesz, jakiegoś dotykania i tak dalej. Dla mnie, wiesz, w momencie, kiedy jesteśmy zawodnikami, mamy walkę, czy jestem po, wal- po walce, zaraz mam następną, no to gość jest jak, jak nie wiem, jak jakaś ikona, nie możesz jej nawet dotknąć, nie?
Mhm.
No bo, no bo to dzieją się takie rzeczy. Przecież on tego nie zrobił specjalnie, nie rozwalił mu nogi specjalnie, a wyszło jak wyszło.
No nie, no oczywiście, że nie. No to było nieintencjonalne, no ale to było głupie. I zobacz, yy, waliliśmy bekę, że
No a nie, nie głupie było to, jak rzucił Labryga krzesłem i uderzył Szachtę w nogę?
było, ale słuchaj, teraz yy, waliliśmy bekę z tego, co mówiłeś, że walisz te populizmy na konferencji, no i finalnie wyszło trochę na twoje, że jednak w tym okresie przed walką no trzeba uważać, a tutaj jeszcze szczególnie to był turniej, no nie?
No, no. No tak.
Bo wiesz, no bo on został wykluczony z całego turnieju, no i no lipa, lipa.
No zamiast zawodnik iść do szatni, wiesz, odpoczywać, nie wiem, regenerować się jak najszybciej, to jeszcze ktoś, wiesz, no, no ja nie, powiem ci, że ja lubię ty, tu Judasza, i, ale Piotrek już jest dla mnie taki trochę, wiesz, bardziej normalny. On tego nie zrobił specjalnie, no ale, no ale tak się nie robi. A on jest nau- oni są nauczeni po prostu tego, wiesz, przepychania tu, y, łapania się.
No nie.
Ja już byłem przerażony w pewnym momencie po face to face, jak żeśmy schodzili i chyba Denis za, zaczyna się tak delikatnie bawić z tym, z Kwiecińskim, tak się szarpać i tak dalej.
Mhm.
Dla mnie jest to największy idiotyzm, jaki może być. No, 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 no wiesz, no, przed z, z jakimiś walkami jesteś nierozgrzany i tak dalej, te stawy jeszcze nie są takie dogrzane. No powinno się bardzo uważać.
Mhm. No, życzymy Marcinowi e, szybkiego powrotu do zdrowia i rehabilitacji, no bo to najważniejsze. No.
Najważniejsze, że Fame stanął na wysokości zadania i, i będzie mu pomagał w tym wszystkim.
Mhm. To prawda.
Ja osobiście, jak miałem kontuzję, to muszę przyznać, że nie zostawili mnie w ogóle bez żadnego wsparcia. Wszystko od A do Z miałem załatwione. Jeśli Wrzosek będzie miał taki sam dostęp do wszystkiego, no to nie ma się czym martwić.
Mhm. Jeszcze tylko jedna sprawa, e, bo tam ludzie też mówili, bo się martwili, że nie dałeś żadnego wywiadu po walce. Po walce e, odwieźli się do szpitala. Po, pomimo tego, że ty nie chciałeś, słuchajcie, ja tam idę do punktu medycznego, a on, ja się pytam Michała, jak tam, jak tam?
No jak ja miałem... <laughs>
On siedzi tam normalnie, dobrze pokazuje, no nie? A oni go do szpitala chcą. A Michał mówi, ale do jakiego szpitala? Po co do szpitala? No ale pojechałeś, grzecznie.
No pojechałem, bo już trener zaczął krzyczeć, no. W ogóle e, No. Pojechałem do szpitala, zostawili mnie na obserwacji i to było też mądre. No, dlatego mam trenera.
Mądre, mądre. Mądre.
Kazał mi jechać do szpitala, zrobili mi tomograf głowy, zostawili mnie chwilę jeszcze na obserwacji. Przyszedł raz drugi le- lekarz, powiedział, że nie zagraża mojemu życiu, żadne niebezpieczeństwo, mogę jechać do domu. Nie mam żadnego krwiaka i takich rzeczy. Bo to wiesz, no nawet mógłbym się czuć dobrze, poszedłbym spać i następnego dnia bym nie wstał.
Mądre.
To jest głowa, no to nie ma żartów.
Pamiętasz historię takiego tego pięściarza, co dostał cios w tył głowy?
No, miałem kiedyś kolegę, który pewnego dnia poszedł spać i następnego już się nie obudził.
I... No właśnie, dlatego słuchajcie, badajcie się, dbajcie o swoje zdrowie. Michał, ee, co? Dobrze ci widzieć, że cały, zdrowy.
Wiesz, że mamy jeszcze trzy minuty.
Wiem, tego kończę.
No, dobra, dziękuję wszystkim i sponsorów sobie dograsz, mamy trzy minuty.
Dogram, wkleję, no.
Chciałbym podziękować sponsorom, przede wszystkim firma Tom Trans, R S Development, M G N, najlepsze suple, Sprint Rowery, dziękuję Hubert.
Do, dokładnie, pozdrawiamy Marcina.
E, Widzisz Wszystko kropka p l, restauracja Antresola i, i, i Angels and Devils, e, studio tatuaży w Białymstoku.
Ta w Kielcach. O.
Dziękuję ślicznie.